Zapraszam do zakupu coinsów na supercoinsy kropka p l. Monety otrzymacie szybko i bezpiecznie, a z okazji Team of the Season do każdego zamówienia na co najmniej trzysta tysięcy dostaniecie w prezencie kartę T O T S. Z kodem rabatowym DAVCZO macie dodatkowe dziesięć procent zniżki, link w opisie, polecam. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak i rok temu, dwa lata temu, porównamy sobie różne wersje kart do nowej FIFA, a wy napiszcie w komentarzu, jaka z nich wam się najbardziej podoba. dwa tysiące łapek oznacza kolejny film dotyczący FIFA dwadzieścia, gdzie pokażę wam jakby kolejne rzeczy i wspólnie będziemy mogli sobie na ten temat podyskutować. No i oczywiście zapraszam was na stronę Football Team. Na football team kropka p l, gdzie możecie stworzyć swojego zawodnika, trenować go, występować w meczach ligowych. Ruszył właśnie nowy sezon, gdzie występuje moja drużyna davczo F C. Potrzebujemy wzmocnień, więc jeśli macie tam swojego zawodnika, czy też dopiero zakładacie, pamiętajcie, żeby go trenować, a potem dołączyć do mojego zespołu i pomóc mi w walce o ligowe sukcesy. Potrzebujemy pomocy, więc jeśli macie ocenę na przykład powyżej siedemdziesięciu, śmiało dołączajcie do pierwszej drużyny, a jeśli macie niżej, na was czeka Akademia davczo F C. Zapraszam! Tak więc zaczynamy od pierwszego designu. Wszystkie z tych jakby zdjęć, jakie dzisiaj tutaj ujrzycie, pochodzą z Instagrama. Macie tam najczęściej napisane źródło i tak dalej. No i na początek mamy taki oto design karty z Messim. Według mnie wygląda ona naprawdę nieźle i ja osobiście, yy, jeśli taki design byłby jakby w FIFA dwadzieścia, nie miałbym nic przeciwko. Nie jest on jakiś przepiękny, ale według mnie nie jest także najgorszy. Na pewno nie byłby to krok w tył. Yy, czy do przodu byłby to krok? Tego nie wiem w sumie, bo design w tej Fifie też był naprawdę ładny. Mamy też taki efekt jakby, e, no, od pszczół ulu, wiecie, no tego, no nie wiem, dobrze, zostawmy to, dobrze wiecie, o co mi chodzi pewnie, więc nie będę komentował, bo mi słowo uciekło. No tak czy inaczej, według mnie naprawdę nieźle to wygląda i ja osobiście nie miałbym nic przeciwko, jeśli coś takiego ujrzelibyśmy w FIFA dwadzieścia. Jeśli chodzi o taki design, jest on mega zbliżony do designu z aktualnej FIFA, przynajmniej według mnie. Osobiście podoba mi się nieco mniej niż ten poprzedni, jaki oglądaliśmy z Messim, ale też jest ładny, taki dosyć schludny, no ale tak jak mówię, bardzo zbliżony do tego z FIFA poprzedniej, a właściwie aktualnej, no bo jeszcze FIFA dwadzieścia nie wyszła. Ja osobiście umieścił go, umieściłbym go póki co na drugim miejscu, na pierwszym cały czas zostaje ten Messi. No i tutaj możemy zauważyć, jakby wyglądały te karty inne, takie w tym designie pierwszym, ponieważ jest on mega zbliżony, a nawet bym tutaj zaryzykował i powiedział, że identyczny jak ten z Messim. Według mnie wygląda całkiem nieźle, tak jak już powiedziałem wcześniej, bez szału, myślę, że nie będę tutaj przedłużał i znowu go opisywał, tak więc całkiem solidnie i nie, nie miałbym nic przeciwko.
Jeśli chodzi o takie karty, no według mnie jest to coś niemożliwego, ponieważ jak dla mnie E A na pewno znowu pójdzie w złote karty, no tak się przyjęło, że jest brązowe, srebrne, no i oczywiście złote. Coś takiego według mnie moglibyśmy ujrzeć jako informy i byłby to naprawdę no świetny pomysł, bo według mnie wygląda to fantastycznie, wręcz fenomenalnie, a osobiście uważam, że jeśli chodzi o informy, no to te designy z poprzednich lat już się nieco przejadły, bo zawsze jest to samo, zawsze po prostu zwykła czarna karta z jakimś małym efektem, a coś takiego, no byłaby to według mnie wielka zmiana na plus i jeśli chodzi o to, absolutnie chciałbym coś takiego zobaczyć w FIFA dwadzieścia i umieszczam to aktualnie na pierwszym miejscu. Co do tego designu, on także wygląda świetnie. Y, Też bym powiedział, że wygląda lepiej niż te wszystkie poprzednie, które dzisiaj zobaczyliśmy. Oczywiście te jakby informy, y, myślę, można tutaj śmiało postawić na równi, ale jeśli chodzi o ten design, wygląda to naprawdę ładnie i ja też chciałbym coś takiego w FIFA dwadzieścia zobaczyć. Jestem ciekawy, czy wyjdzie w rzeczywistości w FIFA dwadzieścia coś jeszcze lepszego od tego designu, czy może coś w takim stylu, czy może zupełnie coś innego. Tak czy inaczej, według mnie to naprawdę wygląda ładnie i nie miałbym nic przeciwko, już to mówię w sumie po raz kolejny, jeśli coś takiego ujrzelibyśmy we wrześniu w FIFA dwadzieścia. No i na zakończenie mamy coś takiego, ale jeśli chodzi o mnie i o moją opinię, oczywiście jest to tylko moja opinia, ale myślę, że dużo z Was się ze mną zgodzi, no tutaj nie wygląda to jakoś świetnie, bo wygląda to w sumie jak taki odgrzewany kotlet z poprzedniej FIFA, z FIFA dziewiętnaście. Do tego y, trzeba przyznać, że ten design no nie jest jakiś porywający, nie ma tam jakichś takich, y, no jakby to powiedzieć, fajnych efektów. Jest to zwykła, podstawowa karta i według mnie coś takiego to byłoby cofnięcie się w tył. Myślę, że E A jednak pójdzie w coś innego, zrobią coś jednak lepszego, no i bardziej nas zaskoczą. Oczywiście poznaliśmy także już design kart Ones to Watch, które będą wyglądać po prostu fantastycznie. No i większość zawodników, przynajmniej ci lepsi, którzy zmienią klub w najbliższym okienku, taką kartę właśnie otrzymają. Wyglądają one fantastycznie, mega mi się podobają te neonowe takie paski. Mam nadzieję, że inne karty także nas zaskoczą pozytywnie. Jeśli chodzi o mnie, no nie mogę się doczekać, aż dowiemy się coś więcej o FIFA dwadzieścia, czy to o karierze, czy o Ultimate. Ale oczywiście nie podpalam się, nie będę jakby wielkim fanem tego, że to będzie najlepsza FIFA w tym, yy, no ogólnie, nie w tym roku, ale ogólnie, tak jak to zawsze co roku youtuberzy pompują to i tak dalej. Ja w tym roku na pewno do tego grona należeć nie będę, ale głęboko trzymam kciuki, że kolejna FIFA będzie naprawdę fajna. No i jeśli chodzi o karty, napiszcie w komentarzach, która według Was opcja była najlepsza, którą chcielibyście zobaczyć. No a na dzisiaj to tyle. Piszcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siema.